Witam wszystkich. W ostatnich latach wokół konstytucji było sporo wrzasków. Pojawiały się również roztropne głosy, które próbowały rozpocząć jakąś zdroworozsądkową dyskusję na jej temat, jak na przykład pan Kukiz czy pan prezydent Duda. No ale zaraz to było wszystko zakrzykiwane. Co najzabawniejsze, wielkimi obrońcami konstytucji Kwaśniewskiego byli na przykład ludzie ze środowiska L G B T. A to właśnie ta konstytucja mówi o tym, jaki skład płciowy ma mieć w Polsce małżeństwo. Więc to trochę taki paradoks, że ci ludzie stają w obronie czegoś, co według nich nie pozwala im żyć. Podaję to tylko jako przykład, więc bardzo proszę, żeby nikt zaraz mi nie zarzucał, że jestem za jakąkolwiek opcją tego wykorzystywanego do polaryzacji społeczeństwa tematu. Oczywiście, swoje zdanie na ten temat mam, ale nie o to tutaj chodzi. W tym nagraniu chcę Państwu pokazać, w jaki sposób możemy wszyscy podjąć dialog i współpracę nad tym, aby w demokratyczny sposób dojść do tego, co leży w naszym wspólnym interesie. I w efekcie stworzyć naszą wspólną, nową konstytucję Polski. To, że różne grupy społeczne mają różnice w poglądach, jest naturalne. Ale zamiast dopuszczać do antagonizacji tych grup, lepiej te różnice w postrzeganiu świata wykorzystać do tego, aby naświetlić dany problem czy zagadnienie pod maksymalnie wieloma możliwościami. W ten sposób dana kwestia może zostać przepracowana dobrze przez społeczeństwo i ulec sprawdzeniu demokratycznej woli faktycznej większości obywateli. Kwestie światopoglądowe są ważne, ale nie możemy od nich zaczynać, bo są to najbardziej dla nas drażliwe różnice pomiędzy nami. Jak sami to widzimy, są one obecnie tak mocno wykorzystywane w polityce do manipulowania społeczeństwem, że wielu ludzi jest gotowych wydłubać komuś oczy, tylko przez to, że ten ktoś uważa coś innego niż oni sami. Dlatego uważam, że na początku najbardziej powinniśmy skupić się na rozwiązaniach systemowych, które nas dotykają i są w naszym wspólnym interesie. Bo polityka ma wpływ na życie nas wszystkich, czy tego chcemy, czy nie. Tak się nieprzypadkowo składa, że konstytucja Kwaśniewskiego zabezpieczyła sporo interesów różnych kast. Przez co w wielu miejscach nadal mamy do czynienia z patologią wywodzącą się jeszcze z komuny. I tak mamy ustawiony system polityczny, że w Sejmie widzimy te same gęby już od trzydziestu lat. Zastanówcie się Państwo nad tym, że ta obalona nomenklatura komunistyczna stoi murem za tym, który ją rzekomo obalał. Tu jest źródło wszelkich problemów, bo najważniejsze instytucje państwa są okopane przez cwaniaków na układzie, a my jesteśmy traktowani jak surowiec naturalny, który można eksploatować. Wiele osób w przeszłości już proponowało rozwiązania różnych elementów funkcjonowania naszego państwa, no ale bezskutecznie.
Bo to od tych, co są beneficjentami aktualnego układu zależy, czy mogłoby się to zmienić. A nie jest to w ich interesie, aby przestać czerpać z tego korzyści. Więc jeśli społeczeństwo nie będzie się tego zdecydowanie domagać, to nic się nie zmieni. W tej kwestii całkowitą rację ma pan Kukiz, że najważniejszą pierwszą zmianą jest zmiana ordynacji wyborczej. Bo jeśli do Sejmu mogliby trafić ludzie spoza partii, to dałoby to chociaż szansę na to, że chcieliby oni działać w interesie swoich wyborców, a nie w interesie partii, która wstawiła ich na swoje listy wyborcze. Ale w tym, że Jowy są najlepszym rozwiązaniem, już się z panem Kukizem zgodzić nie mogę, bo sam wymyśliłem dużo lepszy model ordynacji wyborczej, który nazwałem wymierną ordynacją wyborczą. Jest to część mojego projektu ustroju Demokracja Pryncypialna. I to właśnie demokracja pryncypialna jest nam potrzebna do tego, abyśmy mogli wspólnie stworzyć nową konstytucję Polski. Demokracja pryncypialna jest to projekt ustroju, który zawiera w sobie elementy demokracji bezpośredniej, demokracji płynnej, demokracji szwajcarskiej, wliczając w to wir, czyli weto, inicjatywę i referendum. Przy czym jest to system prezydencki, a wszystko odbywa się za pomocą wirtualnego podpisu i blockchaina. Jako zachętę do tego, abyście zechcieli Państwo pochylić się nad tym projektem, to tylko powiem, że dzięki demokracji pryncypialnej moglibyście sami Państwo na przykład odwołać posła, na którego głosowaliście, jeśli tylko stwierdzilibyście, że zostaliście przez niego oszukani w wyborach. Zastanówcie się Państwo, czyżby nie było to coś pięknego, jakbyśmy mogli sami, bez większego wysiłku, wywalić wszystkich oszustów i kłamców z polityki? Dlatego serdecznie Państwa zachęcam do zapoznania się z moim projektem Demokracja Pryncypialna. Ma on zaledwie osiemnaście stron. Obecnie mamy w Polsce ustrój, który bardziej przypomina elekcyjny feudalizm partyjny niżeli demokrację. I zmiana tej atrapy na prawdziwą demokrację, którą umożliwia nam demokracja pryncypialna, jest dość odległą wizją. I zanim mogłoby się to stać, to najpierw musimy zrealizować szereg innych działań. Natomiast te elementy demokracji pryncypialnej, które mogą nam pozwolić rozpocząć pracę nad założeniami naszej nowej, wspólnej konstytucji, znajdują się w projekcie mojego narzędzia ruch społeczny kropka p l, które to właśnie na demokracji pryncypialnej jest oparte. Pod tym adresem możecie się Państwo zapoznać z prezentacją tego narzędzia i serdecznie Państwa do tego zachęcam. W dużym skrócie to narzędzie ruch społeczny kropka p l umożliwi nam organizację inicjatyw społecznych i łączenie się w grupy od poziomu lokalnego aż do poziomu ogólnokrajowego. Będzie to wirtualna platforma, która umożliwi nam samoorganizację.
I za jej pomocą będzie możliwa synergiczna współpraca pomiędzy działaczami społecznymi, stowarzyszeniami, ekspertami różnych dziedzin i politykami. A jeśli politycy nie będą chcieli współpracować z obywatelami, to to narzędzie pozwoli na zaistnienie całkowicie nowych autorytetów, które już z łatwością zastąpią tę całą spróchniałą klasę polityczną. I te nasze wszystkie wspólnie opracowane obywatelskie inicjatywy staną się naszym obywatelskim pakietem reform. Im dłużej to potrwa, tym lepiej będziemy przygotowani na całkowite przejęcie władzy. I te nowe autorytety, które zasłyną ze swojej działalności w ramach narzędzia ruch społeczny kropka p l, w naturalny sposób staną się nową klasą polityczną. I to oni wprowadzą w życie nasz obywatelski pakiet reform. Dla każdego z nas prawdziwe życie jest w naszych regionach. I to narzędzie ruch społeczny kropka p l niebywale ułatwi lokalne działanie i samoorganizację poprzez tworzenie lokalnych inicjatyw społecznych. Ale też nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy na poziomie ogólnokrajowym rozpoczęli dyskusję nad stworzeniem naszego wspólnego projektu obywatelskiej konstytucji. Wyglądałoby to tak, że stowarzyszenia w ramach narzędzia ruch społeczny kropka p l dodawałyby swój postulat konstytucyjny, a następnie wszyscy obywatele mogliby proponować pryncypia pod tym postulatem i przekazywać swoje poparcie na nie. Aby wszyscy mogli dobrze zrozumieć, czym są te pryncypia, to są to takie wytyczne założenia danego projektu, oparte na naszych wartościach i tym, co jest dla nas ważne. Możecie to sobie Państwo porównać do ankiety, na którą oddając swoje poparcie wspólnie i w pełni demokratycznie określimy, jaki finalny kształt ma mieć dana postulowana kwestia. Czyli na przykład jakieś stowarzyszenie mogłoby dodać postulat dotyczący kwestii szczepień, a już całe społeczeństwo mogłoby się wypowiedzieć w tej naszej ankiecie pryncypialnej, jakie założenia miałyby być zawarte w tym postulacie. I przy pomocy prawdziwie demokratycznego procesu moglibyśmy dojść do tego, jaka jest wola większości obywateli. Kwestia szczepień jest tylko przykładem, bo tak samo można by sprawdzić, jaka jest demokratyczna wola większości obywateli w sprawie legalizacji, posiadania broni, aborcji, związków partnerskich, reprywatyzacji czy restytucji mienia. Propozycje pryncypiów byłyby uporządkowane w dwóch kategoriach. Jedną kategorią byłyby propozycje obywateli i każdy mógłby dodać pryncypium, które uważa, że jest ważne w danym postulacie konstytucyjnym, a druga kategoria byłaby przeznaczona dla pryncypiów zaproponowanych przez stowarzyszenia. Oczywiście pryncypium zaproponowane przez obywatela mogłoby zostać poparte przez stowarzyszenie i przejść z kategorii propozycji obywatelskich do kategorii propozycji popieranych przez stowarzyszenia.
W ten sposób każdy mógłby wziąć udział we wspólnym wytwarzaniu prawa, a i też mielibyśmy zachowany jakiś porządek, aby w łatwy sposób każdy mógł przeglądnąć pryncypia z największym poparciem społecznym i poprzeć je w zgodzie z własnym sercem i rozumem. Proces tworzenia postulatów konstytucyjnych i ustalania założeń w naszej nowej, wspólnej konstytucji powinien być dziełem, w którym nie powinniśmy się spieszyć. A nawet uważam, że spokojnie można by przyjąć okres pięciu lat na to dzieło. Tak żeby wszelkie postulaty i pryncypia były otwarte dla obywateli do samego końca, aby na pewno mieli oni szansę wyrazić swoje poparcie. Kiedy wspólnie zdecydowalibyśmy o zakończeniu procesu pisania projektu nowej konstytucji, wtedy wszystkie postulaty wraz ze schierarchizowanymi pod nimi pryncypiami posłużyłyby do napisania na ich podstawie aktu prawnego, czyli naszej nowej konstytucji, którą następnie poddalibyśmy pod ogólnopolskie referendum, czy jesteśmy za przyjęciem tego projektu konstytucji, czy nie. W całym tym procesie poprzez przekonywanie za pomocą argumentów mogliby doradzać obywatelom wszyscy działacze społeczni, stowarzyszenia, eksperci, a nawet politycy. W ten sposób moglibyśmy przepracować zagadnienie po zagadnieniu i stworzyć wspólnie pakiet reform, które chcemy, aby zaczęły obowiązywać w Polsce. Wprowadzenie do porządku prawnego naszych obywatelskich postulatów może odbyć się na dwa sposoby. Albo we współpracy z politykami zostałyby one wprowadzone w życie jako reformy obywatelskie i moglibyśmy wraz z politykami dookreślić, uzupełnić, znowelizować aktualną konstytucję, albo przygotowalibyśmy ten projekt w całości jako dzieło obywatelskie i przy wyborach zagłosowalibyśmy na komitet wyborczy, który zobligowałby się do zabiegania o referendum dla naszej wspólnej obywatelskiej konstytucji. Rozwiązanie z widłami i pochodniami odpada, bo za pomocą ustawy dziesięć sześćdziesiąt sześć ta polityczna kasta ściągnęłaby Niemców, żeby do nas strzelali. Więc w grę wchodzą tylko i wyłącznie pokojowe i zgodne z prawem rozwiązania. Ale to też nie stanowi najmniejszej przeszkody, bo w ramach narzędzia ruch społeczny kropka p l bez problemu możemy założyć wspólny komitet wyborczy, przeprowadzić prawybory spośród sprawdzonych przez nas samych działaczy społecznych, zagłosować w wyborach i wprowadzić do Sejmu nowe autorytety, które to już będą zabiegać o referendum i uznanie naszego wspólnego projektu obywatelskiej konstytucji.